Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o dziwnych widokówkach. No w zasadzie dzisiaj coraz mniej wysyła się widokówek. W zasadzie jest to już tylko taki dział kolekcjonerski. No, muszę powiedzieć, że akurat inspiracją do dzisiejszego programu było nabycie widokówki, która mnie bardzo, bardzo zaskoczyła. No i powstał temat dziwne widokówki. Proszę zwrócić uwagę, taka tutaj pani w takiej, no bym powiedział, frywolnej pozie, to taka trochę zniszczona widokówka. Ona nie ma oczywiście obiegu. Jest to zastrzeżone tutaj patentem. I co mnie zainspirowało, że tu pisze Mefaza Leszno. Mefaza Leszno jest to mechaniczna fabryka zamków, którą pan Flaczyński w Lesznie prowadził. I co to ma wspólnego z zamkami? No ale widocznie jako materiał reklamowy pozwolił sobie tego typu widokówki wydrukować. Ja tutaj postaram się zademonstrować. Ta widokówka wydaje dźwięki. Jak się ją naciśnie, to tutaj jest taki dławiczek, który tędy wychodzi dźwięk. Ale proszę zwrócić uwagę, dzisiaj mamy jakieś dziwne życzenia, które są na baterię, mamy różne takie życzenia, które grają różne melodyjki, a tutaj mamy przedmiot, który na pewno powstał przed drugą wojną światową i mamy widokówkę reklamową leszczyńskiej firmy Mefaza Leszno. Także po tylu latach zajmowania się tymi ciekawymi przedmiotami było to dla mnie pełne zaskoczenie, że coś takiego istnieje, no i w tym momencie jest w moich zbiorach. Jeżeli chodzi o dziwne widokówki, no na przykład ta widokówka już jest w moich zbiorach od wielu lat, w ogóle w mojej rodzinie, ponieważ należała ona do Leokadii Perek, czyli siostry mojej babci. Musiała ją dostać trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, czyli w przyszłym roku już będzie, że jest sto lat w naszej rodzinie. A co jest ciekawe, no oczywiście pokazuję tutaj Plac Kościuszki, gdzie te drzewa jeszcze nie są takie duże jak teraz. Dzisiaj by się, dzisiaj by nie szło zrobić takiej fotografii, chyba żeby się to robiło zimą, ale ona w środku ma taką właśnie składankę i tu są różne właśnie też widoki Leszna. I trzeba przyznać z uwagi na to, że jest to stosunkowo wczesne, to są tutaj takie krajobrazy, których już dzisiaj nie ma, ponieważ Leszno tak nam się rozrosło, tak się rozbudowało, że niektórych ujęć nie szłoby zrobić. Jest to też taka właśnie dziwna widokówka. Następne widokówki, które chciałbym pokazać, to to jest na przykład widokówka patriotyczna. To jest Kraków, piątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziesiątego roku i jest to cegiełka na jubileuszową uroczystość bitwy pod Grunwaldem. I jest tu oczywiście obraz, reprodukcja obrazu Kossaka. Jest tutaj numer dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt i zakup takiej widokówki był cegiełką na właśnie organizację tej uroczystości jubileuszowej, a musimy pamiętać, że w tysiąc dziewięćset dziesiątym Polski jeszcze nie było, była Polska pod zaborem, więc takie przemycenie patriotycznego, powiedzmy, tematu w zaborze austriackim było tylko tam możliwe. Tu mamy pięknego polskiego orła w koronie. No, w zaborze pruskim by się takie coś na pewno nie udało. Też kolejna widokówka przedstawiająca tutaj oczywiście płytę pamiątkową marszałka Józefa Piłsudskiego, ale co jest w niej ciekawe? Był taki zwyczaj, że dzieci w szkole e, e, na imieniny marszałka Piłsudskiego wysyłały mu życzenia. I to jest taka e, widokówka, która nie została wysłana. E, Tutaj oczywiście dla Józefa Piłsudskiego, który był na wakacjach na e, Maderze. I tutaj są życzenia od pana e, Ramotowskiego Aleksandra, który mieszkał Poczta Stawiski, powiat Kolno. Kochanemu dziadkowi najserdeczniejsze życzenia z okazji jego imienin zasyła właśnie Romatowski. I jednym właśnie z zajęć szkolnych było właśnie pisanie widokówki do marszałka na jego imieniny. Tutaj, jeżeli chodzi o kolejną widokówkę, która jest interesująca, jeżeli chodzi o tekst, to jest też widokówka, która została wysłana z Leszna w czasie drugiej wojny światowej do moich dziadków, którzy byli wywiezieni do Tarnowa. Tu proszę zwrócić uwagę, wnętrze kawiarni. Jest to kawiarnia państwa Kanteckich, która znajdowała się w Lesznie na rynku. Tu jest taki portret takiego bardzo nie, nieciekawego pana, który tutaj przez parę lat się panoszył po naszych tutaj terenach polskich. I też jest tutaj bardzo ciekawy tekst, oczywiście do pana Stanisława Ferkla. Jest to ocenzurowane oczywiście przez cenzurę niemiecką do Tarnowa, do mojego dziadka. I tutaj państwo kanteccy piszą w kwietniu czterdziestego drugiego roku: najserdeczniejsze życzenia zdrowych i pogodnych świąt. Proszę sobie dobrze obejrzeć, gdzieśmy niejedną miłą chwilę spędzili. Pozdrowienia dla znajomych ślą Kanteccy, czyli też taki podtekst właśnie na pewno tutaj panie bardzo często chodziły do pani Kanteckiej na kawę z córkami, a panowie z synami chodzili do pana Zgańskiego czy do pana Ilckiego na golonkę. Także jest to też taka ciekawa widokówka związana z Lesznem. Jeżeli chodzi o y, widokówki, też proszę zobaczyć, jaka ciekawa widokówka. Jest to widokówka namalowana ręcznie. Y, Tutaj te wszystkie elementy, które się znajdują na tym kartoniku, zostały namalowane i jest to tak zwana widokówka malarska, jednostkowa. Nie ma drugiej identycznej. Także tego typu widokówki również stanowią ciekawą gałąź zbieractwa, ponieważ nie, są niepowtarzalne. I tutaj właśnie na tej stronie też pokazuję, tu są w formie akwareli takie trzy mm, widokówki, które o tyle są ciekawe, że pochodzą z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, były wysłane do Bydgoszczy, jest cały tekst, jeżeli chodzi o, o, o powiedzmy ten obrót widokówki i one pochodzą z jednej ręki, ale to są też, każda z nich jest samodzielnym obrazkiem, są namalowane. Tutaj są dwie widokówki, które nie weszły do obiegu. Jest Wesołych Świąt wyraźnie i z mojej wiedzy zostały namalowane przez jednego z artystów leszczyńskich. Może to jest pan Rozpędowski, moje, może to jest pan Skoracki. W każdym razie są to widokówki namalowane w Lesznie i były one wykorzystywane do przesyłania sobie życzeń i też stanowią bardzo taką jednostkową formę, jeżeli chodzi o widokówki. No, kolejną taką dziwną widokówką jest widokówka wykonana na okleinie z drewna, czyli jest to taka płytka z drewna, oczywiście takiego cienkiego, jak są meble okleinowane, i z tego jest tutaj też namalowana taka forma. Tu mamy jakiegoś orła bojowego, nazwijmy to, i mamy biało-czerwoną flagę, mamy kosę, mamy dzidę, czyli, czyli też pikę, raczej nie dzidę, tylko jest to, je, jest to po prostu też bardzo ciekawa, patriotyczna widokówka. I co jest w niej, te, w niej też ciekawe, że pisze pocztówka, kartę postale, czyli tu można było sobie wypisać tą całą normalną treść, a to jest widokówka też jednostkowa, bo na pewno były podobne, ale nie było drugiej identycznej. Jeszcze chciałbym pokazać, dzisiaj młodzież przesyła sobie es em esy, przesyła jakieś informacje. Kiedyś można było rozmawiać kwiatami. Proszę tutaj też zobaczyć dwie widokówki, gdzie pisze rozmowa kwiatami i na przykład jak się komuś wysłało kwiatek stokrotkę, to na przykład to było ja cię kocham. Były znaczki specjalne i te znaczki można było nabyć i naklejając odpowiedni znaczek można było jakby taką tajemną informację przesłać do odbiorcy i każdy z tych kwiatków posiada swoją, swoją powiedzmy wymowę. I na przykład jak jest gwoździk, to jest tak. A jak jest y, gałązka od róży, to jest nieszczęście. I każdy taki, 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 te, taki kwiatek przenosił jakąś informację i osoby wtajemniczone mogły się w sposób tajemny y, ze sobą kontaktować. I tu też taka ciekawa y, widokówka. Są to, jest to widokówka, y, jest to tak niemieckie pozdrowienie z poznańskich, z poznańskiej ziemi. I to jest o tyle tutaj ciekawe, że są widoki miast Wielkopolski.
I obok nich są wizerunki ludzi, którzy, którzy zasłynęli z danej miejscowości. Na przykład tutaj mamy Leszno i mamy Komeniusza, mamy Kocha i mamy Wolsztyn i różne osoby, które się gdzieś tam urodziły, gdzieś swoją jakąś działalnością zasłynęły. To właśnie jest tu takie pozdrowienie z poznańskich landów. Też proszę zwrócić uwagę tutaj na tą panoramę, że jest dużo wiatraków. Także Niemcy jeszcze przed pierwszą wojną światową myśleli, że będą tutaj na wieczne czasy, no i właśnie byli też twórcami takich ciekawych, dziwnych widokówek. Także zwracajmy też na uwagę na dziwne widokówki i oczywiście na treść, które one sobą niosą, bo czasami sama widokówka nie jest tak ciekawa, co właśnie treść, która jest w tej części korespondencyjnej napisana. Dziękuję uprzejmie.